Jesteśmy tylko zabawką tych, co bawią się w bogów. Nadchodzi czas przebudzenia. Oni będą mieli wszystko, nawet tworzyć głosy w twojej głowie.
Tworzyć głosy w twojej głowie.
Oni próbują zakrywać, że to broń biologiczna. Pamiętasz, jak już kiedyś ci mówiłem, że idzie zaraza dziwna. Zaraza dziwna. Oczy łezki, jeszcze chwilka, wytrzyj proszę z policzka, krew skapnie na ich dłonie, jak tylko zakwitnie lilia. Znowu odbieram telefon, chcesz mi mówić, że pomyłka. Głośnik emituje głosy i tych zdań złożonych kilka. Wtedy oczy miała czarne, jakby wpierdalała kryształ. Tamtej nocy demon przez nią szeptał do mnie, że to wygram. Babcia widziała duchy, mówię prawdę, a nie brednie. No i właśnie przez to kurwa widzą coś innego we mnie. No i właśnie przez to kurwa widzę czasem przyszłość we śnie, ale jest tak niewyraźne, przytłumione wszystko przez mgłę. To gówno tak się lepi, że nie wyciągniesz sermola. Jutro znowu będziesz gadać, że cię trzyma tak od wczoraj. To gówno tak się lepi, że nie wyciągniesz sermola. Jutro znowu będziesz gadać, że cię trzyma tak od wczoraj. To gówno tak się lepi, że nie wyciągniesz sermola. Jutro znowu będziesz gadać, że cię trzyma tak od wczoraj. To gówno tak się lepi, że nie wyciągniesz sermola. Jutro znowu będziesz gadać, że cię trzyma tak od wczoraj.
Lecimy, kurwa.
Poszedł.
Zabójcza roślina, toksyczny jej posmak. Przyjdzie znów sen, przyjdzie znów koszmar. Znów sennych doznań, poznaj się stwórcę. Za późno już będzie, jak karty odwrócę. Zamykam furtkę, powrotu nie widzę. Nie widzę, wszystko zamknięte jest w swojej psychice. Psychika nic nie liczę, liczę, za parę zniczę, liczę. Bo to byś wiedział, jak bardzo znów krzyczę. Jestem ponad światem, ej. Wszyscy po tym wytrzeźwieli. Takiej bomby nie widzieli. Jeszcze słowo usłyszeli. Projekt ducha głowę mieli. Od niedzieli do niedzieli. Nie usłyszysz kaznodziei. Projekt Eden chuja strzelił.